W poprzednim odcinku przejechaliśmy bezdroża południowych Włoch i załadowaliśmy motocykle na prom. Co czeka nas po drugiej stronie cieśniny mesyńskiej? W tym odcinku zwiedzimy boczne górskie drogi Sycylii. Zjemy sycylijski przysmak. Wjedziemy na czynny wulkan Etna. Zapraszamy do oglądania i subskrybowania. Rejs z Villa San Giovanni do Mesyny trwał raptem 20 minut. Załadunek i rozładunek trwał dłużej niż sam rejs. Być może to ostatnie miesiące tego połączenia. Włosi od dziesięcioleci rozważają budowę mostu łączącego kontynentalne Włochy z Sycylią. Do tej pory uważano, że to marnotrawstwo pieniędzy szkodliwe dla krajobrazu i ekosystemu. Podważano także bezpieczeństwo, bo to aktywna sejsmicznie strefa. Nie bez znaczenia był też kryzys gospodarczy z 2008 roku, bo wtedy projekt trafił do szuflady. To są oficjalne powody. Nieoficjalnie sami Włosi mówią, że istniało też silne lobby, które blokowało te inwestycje. Fakty są jednak takie, że poprawiony projekt został właśnie zatwierdzony i obecnie pozyskuje się grunty pod budowę po jednej i po drugiej stronie. Most ma powstać do 2032 roku. Jeśli tak się stanie, to na pewno pobije rekord najdłuższego przęsła bez podpór. Obecny należy do mostu Çanakkale w Turcji nad cieśniną Dardanele i ma 2023 metry. Przęsło nad cieśniną mesyńską ma mieć ponad 3 km, czyli rekord poprawi aż o 1000 metrów. Po każdym zjeździe pojazdów z promu miasto ogarnia mały chaos. Od razu trafia się na skrzyżowania ze światłami, gdzie każdy chce się wepchnąć na siłę, więc potrzeba nieco umiejętności, żeby sobie poradzić. Rzekłbym, że to tak typowo po włosku. Jechaliśmy chwilę przez promenadę z widokiem na cieśninę i kontynentalne Włochy, ale kierowaliśmy się w głąb Sycylii na wcześniej upatrzoną drogę boczną. Śniadanie jedliśmy o 6:30 i było to typowe włoskie śniadanie, czyli marmolatki, croissanty, ciastka słodkie, dżemiki, generalnie cukier z cukrem wypełniony cukrem. Było już blisko południa, więc przed rozpoczęciem agrafkowej wspinaczki zatrzymaliśmy się na sycylijskie specjały.
A to pierwsze danie po przycumowaniu po stronie sycylijskiej. Dobre? Co to jest?
No, pyszne to się nazywa bidonem i akurat tutaj mamy wersję z serem i warzywami. No, wygląda naprawdę pięknie, smakuje pysznie, naprawdę rewelacyjne danie.
Dobra, poaszujemy w takim razie.
Bidon okazał się całkiem niezły, więc wzięliśmy jeszcze jeden, ale tym razem z szyną. Ile to czasu musiało być niemyte, skoro jest to aż tak brudne tutaj? No po prostu masakra, że to zzieleniało, to lata. O, a nakrętki tak wyglądają w pisuarku.
Jak to mówimy między znajomymi, Włosi super wylosowali swoje położenie geograficzne, bo jest tu pięknie. Ale jeśli chodzi o taką zwykłą porządność i sumienność w działaniu, to Polacy biją ich na głowę. Jedziemy w góry karmić się zakrętami i sycylijskim słońcem. Naszym celem jest dzisiaj objechanie okolic Taorminy. Dołącz do naszego wyjątkowego wyjazdu. Razem z doświadczonym przewodnikiem przemierzysz najpiękniejsze trasy, odkrywając ukryte perełki słonecznej Sycylii i górzystej Abruzji. Nie martw się o logistykę. Twój motocykl przetransportujemy do Włoch, a Ciebie odbierzemy bezpośrednio z lotniska. Wejdź na www.motowyjazdy.pl i sprawdź kalendarz wyjazdów na 2025 rok. Ciao! Do zobaczenia w słonecznej Italii.
Mała przerwa, żeby poobserwować morze z punktu widokowego. Zobaczcie, jaka tu ciekawa sytuacja jest. To są jedyne drzewa, które się nie zorientowały, że jest już jesień. To i to, bo wszędzie indziej jest tutaj po prostu zielono. Nam też jest zielono i fajnie. Jeździmy sobie po prostu bez opamiętania. A jesteśmy...
Drobna poprawka, to są drzewa, które się zorientowały, że jest jesień.
Tak, to są drzewa, które się zorientowały. Być może one są po prostu przywiezione z Polski. One jeszcze nie wiedzą, że tutaj nie obowiązuje ta pora roku. Przynajmniej na razie.
Na razie.
Przynajmniej na razie. Dobra, chwila odpoczynku.
Tak nas pochłonęła jazda, że zrobiła się 17 i zaczęliśmy rozglądać się za noclegiem. Zawsze zależy nam na bezpiecznym i zamykanym parkingu, żeby motocykle nie były na widoku. Niestety Włochy, w tym także Sycylia, znane są z kieszonkowców. Zajmują pierwsze miejsce w Europie pod względem ilości incydentów, a także kradzieży pojazdów z ulicy. Sami rozumiecie. Najlepiej na parkingu zamykanym lub strzeżonym. Taki też mieliśmy tego dnia pod Taorminą, ale pokażemy Wam rano, jak to wygląda. Po zameldowaniu się w miejscu, w którym spaliśmy i wzięciu szybkiego prysznica, pojechaliśmy już w cywilnych ciuchach na zwiedzanie Taorminy, która według wielu przewodników jest jednym z ważniejszych miejsc turystycznych. Włochy mamy dość dobrze objechane i według nas to miejsce jest podobnie piękne jak większość Włoch. Ale sami ocenicie. Zakręciliśmy się także za jedzeniem, które według nas na Sycylii jest lepsze niż w pozostałej części Włoch. Nie królują tu pasty i pizza, tylko inne przysmaki takie jak arancini.
Zamówiliśmy sobie tutaj w barze z przekąskami dwa piwka i wybór typowych sycylijskich przekąsek. Mamy tutaj tak, dwa najbardziej typowe, dwie sztuki najbardziej typowej przekąski, czyli arancino al ragu z farszem mięsnym, Z groszkiem zielonym i oczywiście jest to zrobione z ryżu, panierowane w panierce. Tu mamy arancino al burro, czyli z serem. Właściwie to jest wegetariańskie. I ja tu mam jeszcze takie coś, co się nazywa cipollina, czyli po prostu takie słone ciasteczko z cebulą. Zaraz zobaczymy, jak zjemy, jak to smakuje, ale myślę, że jest wyborne.
Oczywiście piwo jest bezalkoholowe, rzecz jasna.
Oczywiście, nie jeździmy nigdy po alkoholu.
Po zmroku wróciliśmy do naszego lokum. Wieczór spędziliśmy na tarasie z widokiem na morze. Ale ten poranny widok rozwalił system.
Aż się człowiek pakować nie chce, jak taki widok ma. Ale przecież tam gdzieś w tych górach czekają na nas wspaniałe drogi. W sumie może spać tutaj nawet do 16 osób. No nasze tury są mniejsze niż 18 osób. Słuchajcie, z jednej strony piękne słońce, a z drugiej, słuchajcie, jest całkiem nie gorzej. Wychodzimy i od razu natrafiamy na skałę. Tutaj chodniczek ułożony. Piękna ściana zrobiona z kamieni i otwiera się przed nami znakomity widok. Ten, który widzieliście już oczywiście z naszego tarasu. Ale wygląda to w ten sposób. Droga na parking jest <laughs> całkiem ciekawa. Pod górkę, pod górkę, pod górkę. O tam. O, to normalne tutaj. Fajnie widać z góry na dół, co się dzieje i zawsze jak się jedzie, to trzeba klaksonem powiadomić, że się zjeżdża, żeby nikt inny z dużą prędkością nie jechał. No i tak wygląda parking. Oczywiście zmieści się tu więcej niż 8 motocykli, a nasze sprzęciki stoją przy skale w cieniu.
Pierwszą atrakcją był zjazd do Taorminy, który naszym zdaniem jest lepszy niż spacerowanie po tym miasteczku. Miejsce, w którym spaliśmy, nie było przypadkowe. Chcieliśmy mieć blisko do wulkanu Etna i mieliśmy. Planowaliśmy większość dnia poświęcić na podjazd pod Etnę, dlatego wystartowaliśmy dość wcześnie. Nasze wątpliwości budziła tylko turystyczna ranga tego miejsca, bo była obawa, że będziemy się snuć w korkach na podjeździe, ale październik okazał się łaskawy i ruch był mały.
Jesteśmy na 2000 metrów nad poziomem morza. Etna jest oczywiście zdecydowanie wyżej, ale spacer tam potrwa minimum godzinę. Marnujemy sporo czasu, a jednak przyjechaliśmy tu pojeździć, a nie oglądać turystyczne atrakcje, tak jak większość ludzi. Oczywiście widok jest piękny, jest tutaj trochę jak na Marsie. Podobno motocykl jak postoi kilkanaście minut, to będzie w tym pyle wulkanicznym. No zobaczymy, jak zejdziemy na dół, czy faktycznie tak będzie. Pod stopami mamy w zasadzie taki żużelek trochę i spacerujemy sobie dookoła jakiegoś krateru, do którego można zejść. Ale oczywiście my tego nie będziemy robić, nas głównie interesowała droga na Etnę. Agrafki w porządku, nie jakieś może sensacyjne, ale droga bardzo fajna. No i jest po sezonie, bo jest 13 października, więc nie ma zbyt wiele osób, także można swoim tempem pojechać. Film zresztą z nagrania z wjazdu tutaj, taki kilkuminutowy, bez mojego gadania, możecie zobaczyć w linku powyżej. Z góry jest widok jeszcze na Morze Śródziemne i Katanię i na agrafki, którymi przyjechaliśmy, więc wchodząc w to jedno miejsce można zobaczyć kilka fajnych rzeczy. Jak wspominałem, naszą największą walutą tutaj jest czas, <laughs> więc zamiast jeździć w jedną, drugą stronę wagonikami, gokartami, to po prostu wolimy sobie przejechać dalej agrafki. Tym bardziej, że to nie jest tak jak na Grosie, że wjeżdżacie i zjeżdżacie tą samą drogą, tylko jest parking i jest przelot na drugą stronę, więc nie będziemy jechać tą samą drogą, którą tutaj przyjechaliśmy.
Finalnie zrezygnowaliśmy z wjazdu na samą górę, ale nasz operator Artur był tu 2 lata wcześniej, więc możecie zobaczyć, co ominęliśmy.
Zaparkowaliśmy trochę po cebularsku, na zakazie, ale te znaki tutaj w tym kraju to one w ogóle nie obowiązują. Wszyscy se parkują, gdzie im się podoba, a za linię ciągłą nie wychodzimy. No aż się następni też parkują, także spylamy, żadnych mandatów nie dostaliśmy, lecimy dalej. Czyli parkowanie było tanie.
Czas, który zaoszczędziliśmy na wjeździe na samą górę, postanowiliśmy przeznaczyć na jazdę i eksplorację terenu.
Przejechaliśmy z drugiej strony Etny i zupełnie zostawiliśmy już ją z tyłu, ale widać jeszcze oczywiście, że dymi, chociaż daleko. Jedziemy na drugą stronę wyspy, na drugie wybrzeże, bo po tej stronie, co byliśmy na południu, jest trochę bardziej nizinnie, a góry, takie góry, góry naprawdę wysokie, zaczynają się od środkowej części, jadąc na północ. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Trochę czuję się, jakbym był w jakimś meksykańskim filmie. Generalnie wszędzie jest zupełnie żółto. Zobaczcie sobie, gdzie zaparkowaliśmy i jak wygląda krajobraz dookoła. Wszędzie żółto, wszędzie żółto. Ale zakręty całkiem ładne. Niestety śmieci są tutaj problemem i są one totalnie, totalnie wszędzie. O, a tutaj się wynurza jakiś Sycylijczyk z gór. Proszę pana, co pan tam robił? Zbierałeś pan grzyby?
Poszedłem zobaczyć, co tutaj jest, ale tu po prostu są tylko śmieci, nic Olałem temat, tak.
Nic tu nie ma. I olałeś temat. Ja też idę zobaczyć, czy nie trzeba olać tematu.
Przed nami znalezienie noclegu i chyba najlepsza droga na Sycylii, wiodąca przez Park Madonie. Ale o tym opowiemy Wam w następnym odcinku.